Witam, jestem Majros i dzisiaj zagramy sobie w Rafta z Michaelem.
Witam.
I to jest już trzeci odcinek. Jeśli seria wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba. A my co? Odpływam z tej wyspy. Nie podoba mi się to, nie zdobyliśmy jeszcze wystarczająco zapasów. Te cegły już są suche, czy dalej mokre?
No. Dalej mokre.
To lipa.
No.
Dobra, jak już mamy stąd odpływać, to stąd odpływajmy.
Dobra, daj mi moje rzeczy.
Mamy już jedną suchą. Podnieś sucha cegła. Już dam ci zaraz twoje rzeczy, tylko muszę ją zbadać. Zbadaj. Sucha cegła. I możemy już piec robić. Potrafisz piec do wytapiania. I oddaję ci twoje rzeczy.
Uuu.
Mam ryby. Masz ryby. Ryba, ryba, to. Włócznie masz. Masz tu kubek. I chyba to tyle. Z twoich itemów, nie wiem.
Raczej tak. Z takich ważniejszych to tak.
O, teraz ile? Bo chyba 8, jak dobrze pamiętam, trzeba było do pieca. Nie, 6. Czyli niedobrze pamiętam. Potrzebujemy 6 cegieł, a mamy jedną.
Masz jakieś deski?
Więc deski mam 3.
To wodę potrzebowałbym ugotować.
Masz. 3 dechy. W sumie tu też by właśnie można było. Tutaj wodę też jest potrzebne na plony. I trzeba będzie progresować. Ja potrzebuję 8 desek i odpadki. Czyli potrzebuję tamtej beczki. Bo mogą z niej odpadki być. Jest, beczka się złapała.
To dobrze.
Nie było odpadków. Nie, tego ryby na to nie wstawisz.
Zobacz, jaką mamy rybę.
Za duże.
Właśnie wiem. Się nie mieści.
Byśmy potrzebowali... Ej, weź go dzidą. Bo zaraz on se umrze, a jak se umrze, to będzie ten. To będzie jedzenie.
Mięsko.
Tak. Może z tej beczki będą odpadki.
Trzymaj rybę tutaj jedną.
Dobra, biorę beczkę jeszcze. Ryba? O, mam paczkę ozdobną, tym razem ja. Opening. Wielki opening tej paczki. O, jest obraz.
Obraz.
Też bardzo nam potrzebny.
Bardzo się przyda.
Dokładnie.
Cyk, mam kolejną beczkę. Zbieram beczki. Mam odpadki, wreszcie. Ja się tu... Tylko mi się trochę ten... Masz jakieś odpadki może?
Nie mam. Oddałem ci.
A. Cyk, słona woda. Tam jest wyspa, widzę wyspę. Nie w...
Gdzie?
Tam.
A, tam, faktycznie widzę.
No i teraz z głodu zaraz zejdę. Wezmę tą rybę. Zium. Mniam. Cyk, cyk. Deska, plastik.
Przydałby się większy grill.
No, przydałby się, ale na obecnej chwili progresu zobaczmy. W księdze wiedzy, co tam potrzebujemy. Żeby sprogresować, potrzebujemy... Nie wiem, nie widzę nic. Gdzie to jest? To jest garnek, to raczej nie to. Pewnie ominąłem to z 14 razy, ale no trudno. O, jest, jest grill. Potrzebujemy sztabki metalu.
Oj, oj, oj.
Dokładnie.
<chuckles> Będzie ciężko.
Najpierw jeszcze trzeba będzie jedną sztabkę metalu włożyć tutaj, więc przynajmniej dwie.
Hmm.
A nie wiadomo ile będzie...
A nie wiesz, ile jest potrzebne na grilla?
Nie wiem.
Hmm.
Nie pamiętam.
To niedobrze.
No, ale na pewno jedną trzeba ten zużyć. A jeśli jest wyspa, to znaczy, że będzie ten. Że
A na co zbierasz odpadki?
Odpadki? Co? A, odpadki, bo chcę zrobić średni skrawek ziemi, żeby móc posadzić arbuzy, które straciłem. I ananasy. Więc może na tej wyspie będą. Miejmy nadzieję.
Muszą być.
No tak, więc... No straciłem je przez mą śmierć. Ale tu raczej nawet taka duża jest, że można się ten... Nawet myśleć, że tam może być skrzynka. A w skrzynce może być sztabka metalu.
Mm.
Więc profit. Tam widzę, to dobra. Trzeba trochę zmienić kurs. Bo... To nie to, weź mi z tym.
Dobra. Zmiana kursu lekka. Panie Michael, ty na razie tu zostań i operuj tym, że i ten. I ogarniaj tutaj może rzeczy, żeby nie obudził się z tym, że zostanę na wyspie.
Dobra.
Dobra, to ja lecę na taktyczny explore. Dużo drzew, ale moja siekiera jest już na wykończeniu przez śmierć. Jest ananas, czyli mam już nasiono ananasa. Na górze skrzynki nie ma. Ale tak, jest to. Liść, deska, jest, mam nasiono drzewa mango, więc jest, mam dwa nasiona drzewa, trzy nasiona.
O. A ja odpłynąłem kawałek, żeby zebrać skrzynkę.
Dobra.
I dostałem dużo drewna.
Tam nie wlezę, chyba że jakoś by się udało. Gdzie jest tratwa? Tu jest tratwa. No jeszcze trzeba będzie pod wodą pozbierać różne rzeczy.
Tylko że tu nic nie ma pod wodą.
Może tak być. Ja muszę zjeść ananasa.
Tak, żeby to było widoczne, to nic nie ma pod wodą.
Dobra, to ja może pójdę na drugi ten. Na drugi... Tu, na drugim miejscu, tym. W drugiej części są rzeczy pod wodą. To się mu...
Okej.
Tu jest metal. Ten. Metal, metal, metal. Tak. Glon morski to też się przyda.
Rekin zjadł nam kawałek tratwy.
No to na razie lepiej, żeby...
A, jest mały problem, odpływam.
Trudno. To weź może spróbuj jakoś się zatrzymać czy coś.
Ale się nie da.
Skieruj żagiel w drugą stronę czy coś.
No, ale się nie da.
Już? Zbieram rzeczy.
Zbieraj wszystko.
Cyk.
Jeszcze drewna nazbieraj.
Dobra, zebrałem glony, bo to mogłem najszybciej.
Co z tego, że mam... Ale jeszcze możesz coś pozbierać, tak przez 10 sekund.
Drewna? Dobra. Zdobyłem rudę metalu, nie zdążyłem zdobyć rudy miedzi. Niestety, ale metalu. No i idealnie mi się teraz siekiera rozwaliła. Nie zdążyłem zdobyć miedzi.
Wręcz idealnie.
Zrobiłem taktyczny unik. Niestety miedzi nie zdobyłem, ale mam 3 metalu.
Mhm.
Więc potrzebujemy piec. A nie...
A ja potrzebuję młotek.
Ała. Dobra. Proszę.
Dziękuję.
Oto pański młot. I ten. Ja se zjem mango. Chcę to zjeść. Gro. Cyk. Faktycznie odpływamy. Jakby była kotwica, to by było najłatwiej, bo wtedy by można było całkowicie tą wyspę pozbierać.
Ale jednorazowych kotwic się nie opłaca.
No nie opłaca się.
A co jest nam potrzebne do takiej kotwicy na stałe?
Kotwica na stałe? Nie wiem.
Metal i zawias.
No, czyli dużo metalu. Zdobyłem jeszcze... Kurde, mogę z tej tratwy nie spadać. Zdobyłem jeszcze... Coś tam małża, nie wiem, mogę to chyba zbadać, tak. Muszlę jakąś, dzięki czemu można zrobić ptasie gniazdo. Ale potrzebujemy w teorii jeszcze jednej takiej, bo tą zbadałem.
Mhm. Mhm.
Mgła się robi, chyba.
No. Nie chyba, a może burza?
Jak będzie burza i sztorm? Nie podoba mi się to.
<laughs> Bo tak chmury są. A może to po prostu mgła jest i noc.
Mam nadzieję, że tylko to.
I widzę chyba tratwę.
Tratwę? Tak, jest tratwa.
Płyniemy w tamtą stronę.
Płyniemy do tratwy. Ja robię jolo misję, jakby co. Ja zaklepuję misję. Po surowce z tej tratwy. Więc ja wskakuję. To jakbym miał się utopić, to ci oddam moje itemy.
No dobra.
Tylko dopłyńmy tam. Tak jakbym miał się przez przypadek utopić.
Przez przypadek się utopić.
Bo jak stanę na tej tratwie albo jak zbiorę skrzynkę, to tratwa pójdzie na dno. Więc...
No tak, ale ja będę płynął za tą tratwą, nie?
No tak, o, nie, o nie.
Oho.
Nie.
Burza.
Sztorm będzie.
No już jest chyba.
No, widać falę.
Ja mogę zaryzykować pójść na tą tratwę.
Ja już lecę. Lecę ja spokojnie.
No dobra.
Dobra, masz. Łapaj itemki, tylko je złap. Poczekaj. Co? Nie, coś klikłem. Nieważne. Będą FPS-y. W rogu ekranu. O, już jesteśmy.
Mam...
Zablokowałem tą tratwę.
Jestem! Mam przepis na zupę warzywną.
Dobra. O!
I mam śruby, będzie można zbadać.
Dobrze.
I w sumie tyle.
Mogę jeden odpadek?
Jeden odpadek? Oczywiście, tylko poczekaj, bo sztorm. Złapę beczkę. I spróbuję może wyłączyć te... O, mam paczkę ozdobną. Proszę, jeden odpadek.
Dziękuję bardzo.
A tu są deski moje. I tu jeszcze cegły. Sucha cegła. Gryziem. Może w końcu padnie ten rekin. Nie padł jeszcze.
W końcu byś padł.
Ale otwieram paczkę. Kredens, tak mi się wydaje, bo jakoś odpaliłem to coś. Nie, to teraz zrzut ekranu zrobiłem.
<laughs>
F10? Będę spamił w przyciski. Jak wywali mi nagrywanie, to się nie będę dziwił. Ciekawe, co ja klikłem. Ła!
Mamy skrzynkę.
Mogło mi w tym momencie wywalić nagrywanie, ale nie, nie wywaliło.
Oj, umieram z głodu. To dobrze. Jak nie wywaliło, to znaczy, że jest okej.
No, dokładnie.
A ja umieram z głodu.
Ja zaraz też. Jakby, dobra, dam nasze jedyne śruby do zbadania. Więc możemy robić lepszą wędkę.
Jakby... O.
Takie coś, co się przyda.
To się bardzo przyda.
Takie coś. I takie. I siekierę lepszą.
O. To się bardzo przyda.
A ja bym chciał jakoś wyłączyć. Co ja wtedy klikłem? Dobra, po prostu może w ustawieniach zobaczę. Bo akurat to się stało takie niefajne coś. Tab, return, następna ekwipunek. Dobra, ja zaraz se zdechnę, to najwyżej mnie ten.
A od czego zdechniesz?
Od dwóch rzeczy. Chyba że zdążę coś ten. Dobra, jak... F8, F7, F6. Nie no, tak daleko to nie. Coś tu kliknąć musiałem.
Ja tu się zamiast...
Coś ewidentnie musiałeś kliknąć.
No tak. Mam teraz FPS-y i tak dalej w rogu ekranu. No trudno. Trzeba będzie to przeboleć. A mi się nie podoba ten sztorm.
No, spadłem do wody.
Mam beczkę. Z zium. Kurde. Będziesz musiał mnie włożyć do wyrka. Bo niestety zdycham zaraz.
Dlaczego?
Z pragnienia i z głodu.
Mhm.
Full zestaw.
<laughs> To dobrze czy źle?
Dobra, już nie będę <laughs> Ta, umieram, to dobrze.
<laughs> Czy źle? No, full zestaw w McDonaldzie. To dobrze czy źle?
Dostałem full zestaw. Nie, dobrze, nie wiem. Nie pomylili w mojego zamówienia.
O, wyspa
Wyspa?
na horyzoncie.
Tak, faktycznie, to skieruj się. Ja umieram sobie.
Kieruj się na północ.
Dokładnie. I zrobię sobie nową siekierę. Więc możemy zbierać. Dobra, idę zdobyć beczkę. Dobra, to mam taki plan. Ty pójdziesz pod wodę, ja pójdę eksplorować wyspę.
Tylko że hak mi się zaraz zepsuje, to se nowy zrobię.
To zrób sobie nowy. Ja zaraz sobie taktycznie zginę. O, jest skrzynka. To odłożę tutaj to. W sumie te rzeczy to mogę wywalić. To mi tylko zawala miejsce w eku. To tu schowam, to tu schowam. To i to. I podnieś mnie.
A już umarłeś?
Tak. Cyk. Naciśnij dowolny przycisk. Jestem, żyję. Cyk. Kamień, liść, kamień, plastik, deska.
Ja bym bardziej tu się ten... Rekin! Jest! Padł. Cyk, mięso. Mam głowę! He.
A ja mięso.
Ty. Ja... Tratwa nam odpływa.
No co ty?
Cyk.
Myślałem, że płynie do nas.
Jest. No, to źle myślałeś. He. Gdzie jesteś? O, dzień dobry.
<laughs> No, dzień dobry.
Nie, nie lubię patrzeć przez czyjeś ząbki. Dobra, szybko w tą stronę. Żagiel. Dobra, a według mnie wracaj tutaj, bo to już by mogło być wszystko na ten odcinek.
Dobra, to tylko kamień jeszcze zbiorę.
Dobra. I wracaj.
Dobra.
Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i cześć.
Siema.